Szczęść Boże, księże proboszczu. Czy zechciałby ksiądz powiedzieć kilka słów do naszych słuchaczy z Radio Pustynia?
Bardzo się cieszę, że mogę skierować parę słów do młodzieży, a młodzieży to przyszłość narodu. Dlatego młodzież gromadzi się tutaj w Szczańcu od 21 lat i tutaj takiego nowego ducha wpaja w młodych i coraz, coraz większa grupa tutaj zaczyna się bawić i wychwalać Pana. To jest właśnie wielka radość. I cieszymy się, że tu Szczaniec jest taki centrum, z którego się wyrusza do Matki. I jeszcze jutro pomodlimy się, żeby ta pielgrzymka się udała i żeby ta młodzież później umiała ewangelizować swoją postawą. O to chyba najbardziej chodzi. Nawet jutro przygotowuję specjalne takie słowo, chodzę jeszcze, żeby właśnie dać jakiś taki moment do refleksji, żeby później oni świadczyli. Gdziekolwiek są w szkole, gdzie pracują, w zakładach pracy, żeby czuli się godni tego, kim są.
No właśnie, mam jeszcze do księdza pytanie, bo pamiętam, że kiedy ksiądz przyszedł tutaj do nas do parafii, do Szczańca, to nie znał ksiądz wcześniej salezjańskiej pielgrzymki ewangelizacyjnej i z taką niepewnością ksiądz wyczekiwał przybycia tych pielgrzymów. Jakie były księdza wrażenia, kiedy po raz pierwszy ksiądz ujrzał tę młodzież, która tutaj przyjechała do Szczańca?
To znaczy nigdy nie słyszałem o pielgrzymce, ale nigdy nie miałem związku z pielgrzymką. W poprzedniej parafii dwie osoby przyjeżdżały na pielgrzymkę, ale nie byłem złączony. Największe przeżycie to było pierwsze. Jak dzisiaj to jest bardzo spokojnie, organizacyjnie, żeby godnie, żeby im coś przekazać tej młodzieży. To się przygotowywałem do tego najbardziej. Nie spodziewałem się, że taka wspaniała młodzież jest, że taka energiczna, że potrafi nie wstydzić się Chrystusa. I śpiewają o tym, nie? To takie piękne.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Rozmawiałam z księdzem proboszczem ze Szczańca, księdzem Stanisławem Pikorem.